Cześć, witajcie, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy, a dziś głównie nie o komiksach, ze mną jest, tam, nie wiem, od której pokazywać, bo wiesz, mi się myli.
Nie będę dotykać. Ola, cześć! <laughs>
<laughs> Dzisiaj, tak, ja dzisiaj namówiłem Olę, żeby nadrobiła, to jest spontaniczny pomysł, ale potwierdzasz, nie?
Gdzieś. Tak, tak.
Ja się przyznaję teraz tobie i to nie mówiłem ci przed nagraniem, nie powtórzyłem sobie tego odcinka. Wiesz dlaczego?
A kiedy go oglądałeś? Przecież to jest jakiś sprzed...
8 lat temu, ale słuchaj, on się tak wrył.
<gasps>
8 lat temu.
Żartujesz!
Nie.
I tak cały czas sobie siedzi?
Wiesz dlaczego? Siedzi we mnie. Chyba wiesz dlaczego.
No, mogę się domyślać. Ale tak, bo ja... No dobra, powiedzmy co, bo w sumie nie powiedzieliśmy co.
San Junipero.
<laughs>
Chyba najlepiej oceniany, najlepszy odcinek w historii Black Mirror. Kultowego serialu. Ten odcinek znajdziecie na Netflixie poprawnie. To jest trzeci sezon, czwarty odcinek.
Chyba tak, ale no właśnie, bo trochę Łukasz właśnie pokazuje, że można rozmawiać nie tylko na temat nowości, bo tak czasem można odnieść wrażenie, że dzięki temu, że przez to, że teraz seriale są wypuszczane tak całymi sezonami, to bardzo szybko się nakręca hype i opuszcza.
Tak, warto rozmawiać.
I jakby zapominamy o tym, że nie trzeba wszystkich seriali oglądać w dniu premiery i nawet można je omawiać 8 lat po premierze i też jakby żadna policja internetowa nie przyjdzie i nas za to nie zamknie. Także możemy oglądać po 8 latach możemy omówić odcinek.
Jeszcze.
Ja go nie widziałam 8 lat temu, pewnie dlatego, że w 2015 roku urodziłam dziecko i potem już nic nie oglądałam <laughs> przez jakieś 2 lata. Wyrwa a już zwłaszcza nie oglądałam rzeczy, które mogłyby wpływać na moje hormony. <laughs> I nie mogłam takich... Ja generalnie, to może zacznę, jak mogę, opowiedzieć moją historię, bo jeśli chodzi o Black Mirror, to widziałam może ze 2 odcinki wcześniej, może jakieś...
Pierwsze. Pierwsze.
Nie, chyba nie.
Nie.
Jakieś randomowe z Adamem obejrzałam, bo akurat już któryś tam nowy sezon wyszedł i ja mówię, a może byś ten obejrzała. I szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, jaki, chyba Miley Cyrus był jakiś odcinek, ale jakby sam to, że wiedziałam, o czym jest Black Mirror, to już sprawiło, że tego nie oglądałam <laughs> z założenia.
Deł.
Po prostu nie lubię dystopii.
<laughs>
Ja się stresuję takimi serialami, filmami. Mnie to bardzo stresuje, bo gdzieś trudno jest mi to zrozumieć, znaczy to jest zbyt realistyczne, wbrew pozorom. I to uruchamia we mnie pewne lęki, że no faktycznie może tak kiedyś będzie przyszłość wyglądać.
A właśnie to się sprawdziło.
Ja nie chcę tego oglądać.
Wiesz, to się sprawdziło, jeśli chodzi o Chiny na przykład.
Tak? Były odcinki, które...
Jeden z odcinków, gdzie jest punktacja przyznawana za dane zachowanie danego członka społeczeństwa, to się przeniosło do Chin.
Tak?
I tam jest jakiś jakaś punktacja, że się dostaje z góry jakąś punktację i zależy od statusu społecznego i zawodu, jaki się wykonuje, jakie szkoły się kończy, dostaje się odpowiednią ilość punktów. I od zachowania.
A ty widziałeś wszystko? A ty widziałeś wszystkie odcinki Black Mirror?
Nie, nie, nie jestem dwa sezony do tyłu, w pewnym momencie to ja ci powiem, co robimy w ukryciu, jak jest serial.
Też nie.
Pamiętasz, jak mnie namawiałaś długo, jak wróciłem, to tutaj potrzebuję chyba jakiegoś, nie wiem, nie tyle kopa pozytywnego w tyłek, tylko czegoś, co mnie, nie wiem, czy nawet zmusi.
No, tak, tak.
Coś, co mnie zachęci, żeby wrócił.
Zachęci. Mhm.
Bo to jest antologia, to można, wiesz, wrócić nie po kolei, oglądać i to w każdym momencie.
Mhm.
No wiesz, odpalam Netflixa, oglądam po prostu. A ten odcinek, bo chciałem wyjść właśnie od tego San Junipero, on jest dla mnie ponadczasowy. Do tego Melissa, tytułowa piosenka, którą pewnie tam słyszałaś w internecie.
Mhm.
Teraz tutaj nie będę śpiewał, bo śpiewać każdy może, ale nie musi. <laughs> Tak.
Była piosenka, ale Boże, teraz też zapomniałam. Już się zaśpiewam.
Tak, ale powiem tak. Ten
Wiem! Heaven is a place on earth.
Place of Air, tak.
Dobra, tam musiało mi się to w głowie odtworzyć, tak.
Tak, tak. No nie powiesz, że nie pasuje idealnie wręcz.
<laughs> Nie no, zdecydowanie, zdecydowanie.
No, no i powiem tak.
A co cię takiego właśnie, jak to jest, że aż przez 8 lat o tym serialu cały czas myślisz, że tam odcinku, co cię takiego tam?
O tym odcinku, wiesz dlaczego?
No,
No bo to jest przede wszystkim miłość w tym odcinku.
no powiedz. <laughs>
Nie jest najważniejsze, że to jest miłość tej samej płci, tylko to uczucie.
Mhm.
To uczucie najważniejsze, które pokonuje śmierć. No, ten odcinek już wiele lat minęło, to nie oszukujmy się. Tutaj śmierć nie jest żadną przeszkodą, żeby ta miłość trwała wiecznie.
Mm. No powiem ci, że to ja mam trochę właśnie inne odczucia.
No śmiało.
Bo na przykład ja trochę nie uwierzyłam, w sensie, że to jest miłość. Bo dla mnie, może jestem cyniczna strasznie, bo tam z jednej strony ta bohaterka Kelly, w ogóle będziemy spoilerować, tak?
Tak.
To jest 8 lat temu minęło, więc słuchajcie, będziemy spoilerować. Tak, bohaterka Kelly miała męża, z którym była 50 lat i dla którego chciała odejść, tak jak on, na jego warunkach. Poznała potem tą Yorkie i jakby zmieniła zdanie, tak? Postanowiła jednak odejść z Yorkie, nie z mężem.
Ja jakoś mi jest trudno w to uwierzyć. No może właśnie ja nie jestem aż taka romantyczna, że jednak ona z tą Yorkie spędziła no ile? Raptem kilka dób, <laughs> bo to było naprawdę, bo przecież ona się mogła widzieć tylko przez dobę i potem tydzień przerwy, tak? To było, tych spotkań było bardzo mało i jakoś tak, ja jestem cyniczna, nie lubię takich, tych, że dla niej, na przykład, że dla tej Kelly niby ta Yorkie była ważniejsza niż jej mąż, z którym spędziła 50 lat. Nie, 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 jakoś tak jestem.
Ale wiesz co, ja bym się wtrącił do twojego zdania.
No.
Ja bym to uważał za nowe życie. Że to było życie to fizyczne było dla męża, a to właśnie w wirtualnej już rzeczywistości, bo dzięki technologii to było to nowe i też najlepsze dla niej.
No, mhm, mhm.
Już poza ciałem.
No właśnie, a jak uważasz, bo na przykład dla mnie ten koncept tego życia po życiu, który tam jest przedstawiony, jest straszny. W sensie takim, że to jest przerażające, bo pomyśleć sobie, że twoje życie się nie kończy, to nie jest fajna myśl tak naprawdę.
Ale oni chyba nie wiedzą w sumie do końca, mi się wydaje, te postacie tam,
No, czy to się skończy? Nie no, wiedzą, no jakby ona miała do wyboru, albo się skończy, tak?
że znaczy wiedzą.
I życie się skończy i będzie coś, albo nie będzie, albo decyduje się na życie wieczne w tym San Junipero. I dla mnie na przykład, jeśli wychodzimy od tego, że ten Black Mirror ma przedstawiać taką czarną stronę tej rzeczywistości, to właśnie to przerażające było w tym odcinku to, że pomyśleć sobie, że będziesz tkwić w czymś już na zawsze, bo tu wychodzę do innego serialu. Dobre miejsce. Oglądałeś?
Tak, całość. Kocham.
No właśnie, i tam jest wspaniale to przedstawione, tak, że życie ludzkie ma sens tylko pod warunkiem, że ma datę końcową, tak, że nasze życie nie miałoby sensu, gdyby trwało w nieskończoność.
Tak.
I dla mnie ten San Junipero bardzo koresponduje z dobrym miejscem i właśnie pokazuje, pamiętasz jak tam ci, co byli w niebie, oni, to było, niebo zmieniało się w czyściec tak naprawdę, w piekło, bo jeśli nie możemy z tego uciec, to trwa wiecznie, to nie jesteśmy w stanie już sobie zapewnić jakichkolwiek bodźców, które w jakikolwiek sposób by nas, cokolwiek by nas interesowało, tak?
Tak.
Możemy wszystko i przez to jakby wszystko traci sens. I tak ja miałam, tam było wspomniane w tym San Junipero właśnie ten wątek, bo było powiedziane o tym, że jest jakiś drugi klub, gdzie chodzą ci, którzy już nie żyją i którzy już wszystkie bodźce właśnie wykorzystali i już szukają najróżniejszych, najbardziej po prostu ekstremalnych bodźców po to, żeby coś poczuć. Tam było właśnie, ten drugi klub był o tym. I ta Kelly też nie chciała się za bardzo spotykać z ludźmi, którzy chodzili do tamtego klubu, no bo oni już byli tacy wypaleni, już po prostu to ich już sprawiło, że ten jej nie ma sensu.
Ale tu, patrz, tu mamy zabawę w Boga, nie? Człowiek poszedł z technologią tak do przodu, że stworzył po prostu życie po życiu. Czy to jest...
Tak, no.
I teraz dylemat, czy to jest w ogóle etyczne.
Bo no, wiara polega na tym, że nie wiemy, co jest, tak? I dlatego to jest wiara, <laughs> tak?
Tak, tak.
Nie mamy, tu już wychodzimy poza wiarę, a tu już wiemy co, tak?
Zawieszamy tą niewiarę.
Mamy pewność, tak? Czyli, że tak jak mówisz, bawimy się w Boga albo w nie Boga, bo możemy pomyśleć, no Boga, tak? No bo ktoś powie, że jak nie wierzy w Boga, no to dla niego po prostu zamyka oczy i jest koniec, tak?
Boga. Boga. Tak.
A tutaj tworzymy to życie po życiu, ale zobacz też, jak to jest straszne tak naprawdę, bo oddajesz temu Bogowi, czyli temu komputerowi całą swoją świadomość, a co jeśli ktoś przyjdzie, włamie się i zrobi jakiegoś wirusa, zrobi i zmieni ich życie w piekło, nie?
No dobra, ale no niby to jest życie wieczne, ale ta technologia kiedyś wszystko ma swój koniec, taki fizyczny.
O, dokładnie, kiedyś i tak walnie meteoryt i wszystko <laughs> będzie pozamiatane, nie?
No. Nawet nie meteoryt, no nawet nie meteoryt, nie patrz w górę, tylko o to chodzi, że kiedyś się to rozpadnie.
O to może by było nawet... Mhm,
Prawdopodobnie, no bo nie stawiajmy, że wszystko jest wieczne. Wieczne to może być, no nie wiem co jest, no Bóg, ale bogowie też są. Ogólnie wiara może być wieczna.
mhm, mhm,
Póki są istoty inteligentne, nawet nie mówię ludzie, ale wiara w coś, w siebie, w inną istotę, inny obiekt nawet, to jest chyba przerośnie wszystko. Póki będą jakieś najmniej chciałem, nie chcę, wiesz, że tutaj nie chcę ujmować inteligencji nikomu, czy tam niczemu, ale póki jest jakaś myśląca istota i ona będzie podążać w jakimś kierunku, żeby miała do wykonania jakieś zadanie, sama dla siebie nawet, to jakaś taka wiara będzie.
mhm. Tak.
Przynajmniej ja taki koncept wnioskuję.
No, wiara istnieje od zawsze tak naprawdę. Już pierwsi ludzie, którzy za wiele jeszcze nic nie wymyślili, to już wierzyli, tak?
Tak.
Więc tutaj jest ta zabawa w Boga, więc pod tym względem ten odcinek nie wychodzi spoza tej antologii, w sensie takim, że pokazuje faktycznie te ciemne strony, aczkolwiek do jakichś 3/4 tego się nie wie i to jest faktycznie wtedy historia o miłości, czyli to, co tobie się spodobało, tak?
Tak. Ale ogólnie to samo to przesłanie plus ta piosenka finałowa, to mnie to po prostu trafiło tak, że ja pamiętam do tej pory i sobie czasami włączam na repeat, repeat, powtórkę, powtórkę na YouTubie i zapętleniu i tą piosenkę i te sceny, i ten taniec, i te spotkanie, i te rozmowy, i te fragmenty.
Mhm.
I ja to wierzę w szczęśliwe zakończenie po prostu. Daje mi jakąś nawet tą ułudę, namiastkę tego chwilowego szczęścia, bo chyba każdy z nas tego potrzebuje, nawet na chwilę. On jest najbardziej pozytywny, dla mnie to się wryło po prostu w serducho.
Tak, no
I daje mi jakoś takiego, wiesz, kopa nawet jak mam gorszy dzień, to sobie to odpalę, jak pamiętam, i daje mi nadzieję. A nadzieja to umiera ostatnia, jak to się mówi, nie?
Tak, bo ta historia Yorki właśnie, z jej perspektywy daje nadzieję, tak?
Tak.
No bo ta jej historia jest bardzo tragiczna tam przedstawiona, tak? I to właśnie, no tu pod tym względem tak, to jest jej niebo. <laughs> Nie, że przeżyła tak naprawdę piekło jej było na ziemi.
Tak. I ona miała do tego, tak.
Tak, piekło miała na ziemi?
Ona miała prawo do tego, tak. Miała piekło na ziemi, a miała prawo do tego, żeby po śmierci mieć to niebo.
Tak.
Niebo nie tylko dla siebie, ale niebo dla innych. I w ogóle ta scena na plaży, jak już jadą tym samochodem i Mackenzie Davis w tej roli, no po prostu jest oszałamiająca. Już później widziałem jej występy, czy w Terminator, tam Ocalenie, nie wiem, tam przypakowała, ale ona jest jakoś tam, ma taki fizyk, nie wiem, czy mnie rozumiesz, o co chodzi, taką w sobie naturalność, takiej fajnej, zagubionej dziewczyny, kobiety już wtedy, delikatność, ale i taką wściekłość czasami, taką walkę o to, że walczy o swoje, no i dostaje to na koniec.
Mhm. Tak. Taką delikatność też.
I piękne takie zakończenie z tym jadącym samochodem, tymi serpentynami na wzgórzu, nie wiem, czy to Hollywood, ale no ogólnie to jest takie jakieś takie piękne i to mi się skojarzyło z Thelmą i Louise.
Mhm. Nie oglądałam, wiesz? Teraz przyznaję.
Ale ja oglądałem dawno temu i chyba też nie w całości. No, Thelma i Louise kończy się, nie wiem, czy powiedzieć spoilerowo, no to
Mhm. Mów. <laughs>
skokiem po prostu w przepaść samochodem one. I tak się kończy.
Może faktycznie to było nawiązanie takie, to trochę dla nich też był taki skok w przepaść. No z jednej strony fajnie całe życie to impreza, a z drugiej strony trochę niepewność, czy za 3 miesiące nie zamienią swojego życia w piekło, życia po życiu w piekło, tak?
No ale nie wiadomo, jak tam czas płynie teraz. Pytanie, czy od imprezy do imprezy.
A, właściwie to nie jest wiadomo faktycznie, czy ten czas płynie linearnie. Nie wiemy, jak leci czas w tym San Junipero.
Tak.
Czy to będzie 1 do 1 i one się nie będą starzeć, ale będą odczuwały tak samo czas, czy mogą na przykład, ale chyba mogą przesuwać, bo tam było takie, tak na początku, że ona szukała jej w różnych dekadach, nie?
Tak. I do tego dostaliśmy różną muzykę, nie?
I z tego wynik
I różne stroje.
i ubrania, tak.
No.
Więc faktycznie ona może chyba tam ten czas sobie pstrykać, tak? Potem będą dołączać nowe osoby. Ale to, co jest fajne, ta technologia, którą oni to przedstawili, z jednej strony jest przerażająca pod kątem życia po życiu, ale jest pod względem tego, że dla osób takich jak ta Yorki, czyli które są sparaliżowane, no to myślę, że to byłoby super.
Tak.
Zwłaszcza ten koncept, że takie osoby mogą się porozumiewać z otoczeniem, tak?
Tak, bo to chyba na zasadzie myśli to działa, w sensie ta technologia prawdopodobnie przełożenia tych impulsów elektrycznych w mózgu na mowę.
To chyba nie ma. Tak.
No ale to jakby taka technologia to byłaby wspaniała dla tych osób, które muszą niestety tak, w taki sposób żyć, bo chyba dla mnie osobiście trudno jest mi sobie wyobrazić, jakie to jest cierpienie, tak? Ty masz pełną świadomość, a nie masz żadnej kontroli nad swoim ciałem. I to, że nie możesz decydować o sobie, tak?
Tak.
Więc to, że tam dają tym osobom wybór, że one świadomie mogą podejmować tą zgodę, to jest naprawdę fajne.
Ale ta łza na koniec, ona zostaje tam już
No, tak.
odłączona, zostaje jej podany środek, po którym umrze jej ciało fizyczne, a jej świadomość zostanie przetransportowana już całkowicie, bo to jest chyba, to nie jest taki od razu transfer, bo to jest podczas każdego z tych spotkań, czy tam tych imprez, to się ładuje ta pamięć czasem i te wspomnienia, one się tam aktualizują, aktualizują i one są zbierane jakieś tam dane, tak przynajmniej ja to odbieram.
Znaczy chyba tam są różne zasady dla żyjących i nieżyjących, nie?
Mhm.
Dla tych nieżyjących mają inne zasady, a tamci tam chyba cały czas tam trwają. No ale generalnie ten Black Mirror daje takie właśnie do myślenia i dlatego go nie oglądam, <laughs> bo nie chcę myśleć o takich rzeczach.
No nie, no okej, tylko wiesz, ja bardziej o emocjach się skupiałem, nie na technologii, bo będzie tak, że po prostu my nie nadążymy.
A poza tym. Mhm.
Ja już nie nadążam, jestem stary i nie korzystam z TikToka, przyznaję się, ale nas to może pochłonąć po prostu już totalnie.
<laughs>
My jesteśmy uzależnieni od smartfonów, nasze dzieci, nasze inne pokolenia, które będą za nami przyjdą, będą od czegoś innego uzależnione, bo to jest chyba, będzie tak musiało być.
Tak, tak.
No i teraz pytanie, czy tak, i teraz pytanie, jak z tym walczyć, czy poddać się, czy walczyć non-stop, tak jak z tym, żeby być lepszym sam dla siebie, to co wspomniałaś, dobre miejsce.
A z czym ci się jeszcze to. No. Tak, ale myślę, że walczyć to się już nie da. W sensie takim, że można jednostkowo samemu stawiać opór, ale to jako społeczeństwo nie mamy takiej siły. Ale właśnie, a poza, mi się to z dobrym miejscem kojarzyło, tobie z Thelmą Louise, a miałeś jeszcze jakieś skojarzenia?
Z Lost. Lost?
Z Losa?
No dlaczego?
A dlaczego?
No, w Lostach dostajemy czyściec, to też dostajemy jakieś takie miejsce po życiu.
O Boże, ja wyparłam to, że to jest czyściec. Ja naprawdę, nie, no nie, ja wyparłam ostatni sezon Losów, nie, naprawdę.
Tak? A mi się to podobało. <laughs> Ale ja wiesz co, no ja kocham i mi się jednak ten koncept po przemyśleniu takim podobał, że to jest to miejsce, gdzie idziemy, czy idziemy do góry, czy na dół, zależy od interpretacji, czy nie wiem, w bok się śmieje, no ale to jest takie miejsce pośrednie.
I ta technologia by była miejscem pośrednim, bo ona się kiedyś skończy, rozpadnie się i ta świadomość, ten byt, czy co tam jak nazwać.
Mhm.
Bo mówi się, że dusza ludzka są takie... Jeden doktor w 1907 zważył, ile waży ciało ludzkie przed śmiercią tuż, a ile po.
Mhm. Mhm.
Jest różnica, 21 gramów.
Tak, słyszałam o tym.
No.
No myślę, że teraz już mają inne wytłumaczenie co do tego, ale możemy dalej mówić, że to jest gorsze.
Ale możemy to, wiesz, ja akurat to przyjmuję, hipotetycznie przynajmniej, jako jakąś taką ciekawą teorię w sumie.
Tak. No tak, no myślę, że nasza chrześcijańska jednak wiara opiera się na tym, że mamy tą duszę, czyli tam mieliśmy w tym serialu, że tą duszę się zamyka i takie też optymistyczne założenie, że ta dusza, ta świadomość może na przykład, że ona nie opiera się tylko na wspomnieniach, ale też może tworzyć dalej nowe wspomnienia, nowe relacje, nowe emocje.
No ale no właśnie, mnie nie interesuje co dalej, co z tą technologią, no bo ona kiedyś wszystko się kończy, wszystko co jest fizyczne, a ta dusza to by była zamknięta przez ileś tam czasu, x czasu i wszystko jakby się rozpadło, ziemia się kończy, to co się dzieje później.
Mhm.
I ona trwa chyba wiecznie, no ja przynajmniej w to wierzę, wieczność.
Tak, czyli taka Kelly sobie po prostu przedłużyła ten czas, gdzie albo trafi do swojego męża i córki, albo wszyscy zginą w nicości, bo nic więcej nie ma, no nie wiadomo, nie? Na tym to polega.
No to jest, tak. No ja chciałem wyjść z tego i a coś, nie wiem, z komiksu, z filmów jeszcze ci się kojarzy z tym, no i Matrix jeszcze.
Ja właśnie nie pomyślałam o tym, ale teraz sobie myślę, dlaczego to jest twój ulubiony odcinek i jaki jest jeszcze twój ulubiony odcinek? The Last of Us. Odcinek trzeci?
Tak.
Trzeci to był?
Tak.
Czy piąty?
Tak, tak, tak.
Ale jest też coś takiego, nie?
Ale to ja o tym nie pomyślałem teraz, jak powiedziałem.
We found love in a hopeless place. <laughs> No jest coś takiego, nie?
Ale to też, ale to jest tak, powiem, i to widzę wiele, wiele, wiele tych takich
Paralel.
wspólnych
Mhm.
fal, tak, wspólnych tematów, wspólnych nitek. Tu mamy piosenkę, tu mamy zagraną i zaśpiewaną piosenkę. Tu mamy uczucie, które dojrzewa przez cały odcinek. W The Last of Us mamy to skompresowane, no bo jest krótszy ten odcinek, no ale też jest taka bomba atomowa, emocjonalna, nie? Dostajesz po prostu w twarz dosłownie albo w duszę.
Mhm.
No i oba te odcinki są już kultowe. No The Last of Us mieliśmy rok temu około tą premierę.
Mhm.
No i poruszenie, niektórych bolały pewne części ciała po tym odcinku, bo jak ktoś ma prawo do takiej emocji, nie może tak być przecież, nie można być szczęśliwym. No, nie można być szczęśliwym przecież, nie?
Tak, to na pewno wiele osób boli, że akurat dwa takie odcinki, które gdzieś tam są kultowe, nie opowiadają miłości romantycznej i mężczyzny i kobiety. No, ale czy to coś zmienia?
Ale miłość to miłość.
Właśnie to pokazuje, że to właśnie miłość to miłość, tak?
Miłość to miłość.
I że no wiadomo, że nie powiedzą, o, to poprawność polityczna, lewacka, dlaczego nie mogą pokazać, ale słuchajcie, mamy jakiś tryliard różnych wytworów kultury o miłości romantycznej mężczyzny i kobiety. Naprawdę tamte dzieła sztuki nie zostały spalone, zgniecione z powierzchni, wykasowane z dysków twardych. Można je dalej oglądać, jest ich dużo, nikomu nie ujmuje.
Ale o, co mi się kojarzy? Love Story, ale po latach to Love Story dla mnie to jest taka dołująca historia o miłości, że po prostu się mogę pochlastać nią emocjonalnie.
No, są takie.
A tu w obu przypadkach, i The Last of Us, i San Junipero, dostaję tę nadzieję, że będzie lepiej, chociaż na moment. A w Love Story, ciach, koniec, tam nie ma żadnej nadziei, dostaję taką dołującą, jeszcze mam taką pozytywkę w domu, słuchaj, i jak czasami się załączy, to ja po prostu już się skręcam z emocji.
To jest w tych takich kartkach było, nie? Z życzeniami PSSNK zawsze.
Nie, nie, ja akurat, ja mam z herbatą, ja mam z herbatą w pudełku po herbacie.
Dobra, żeby się nie wyłączyło. Nie wyłączy się? Nie wyłączyło.
Nie.
<laughs> Przepraszamy za zakłócenia.
Ja mam w pudełku po herbacie, <laughs> słuchaj, no to jak to słyszę, to po prostu tak.
Ale tak, no. Taką melodyjką. No bo nadzieja tu jest taka, że obie historie kończą się w sumie śmiercią. Ale jak bierzemy pod uwagę, że jednak ta śmierć jest taka, że nikt nie zostaje sam, to przyjmujemy to z taką ulgą, nie?
No tak.
Że jakby gorzej nam znosimy takie historie, gdzie jedna osoba zostaje potem sama i musi się sobie radzić z żałobą, a tu mamy obie historie, które gdzieś tam mają początek i koniec i ten koniec jest wspólny.
Mhm. Ale patrz, jak to jest dobrze napisane i zagrane i świetnie w ogóle sam pomysł, że zostawiają po sobie coś, jakąś taką pamięć, jakiś taki ślad w nas, nie tylko w nas widzach, ale w osobach wokół, bo no przecież zostawiają te rodziny, zostawiają jakieś po sobie rzeczy jak The Last of Us, które się przydają tym bohaterom głównym. Ich śmierć jest po coś, jest z jakiegoś powodu konkretnego. Nie jest to jakiś widzimisię nie wiadomo kogo, to ona służy do popchnięcia fabuły, ale ona służy też do dawania nadziei, że dalej też jest coś, że warto walczyć o każdy dzień.
To można tak to podsumować, że właśnie o wielkości serialu, jak widać, świadczy nie to, że można wymyślić fajną fabułę przygodową i tak dalej, ale tylko jak dodam do tego odpowiednią ilość emocji, to wychodzi arcydzieło.
Tak.
<laughs> No bo ten odcinek o tej technologii można było poprowadzić na wiele różnych sposobów.
Tak.
Tak naprawdę ta historia tych dziewczyn nie jest potrzebna do tego, żeby przedstawić tą technologię. Można byłoby zrobić absolutnie z tego jakiś horror i tak dalej. Także, ale jeśli twórcy chcą zrobić dzieło kultowe, arcydzieło, no to poza tymi rozważaniami trochę filozoficznymi, poza dobrą rozrywką, dobrą grą aktorską i tak dalej, no jeszcze trzeba tutaj dopisać emocje, tak?
Tak, wzbudzić te emocje, tak.
To jest to, co zostaje, tak, bo to, oglądamy fajne filmy, nawet arcydzieła i one obejrzymy i okej, tak odstawimy na półkę. Ale tu w twoim przypadku to pokazuje, że jeśli emocje gdzieś ci zagrają na jakiejś stronie, to nawet po 8 latach jesteś w stanie sobie odtworzyć tą łzę, która płynie po baloniczku, no i to jest piękne.
Tak. Tak. Ale powiem ci, no to teraz hit ostatnich wakacji. O bombie atomowej.
O, już nie pamiętasz.
O bombie atomowej.
<laughs> Oppenheimer.
Oppenheimer. Prawie zero emocji u mnie. Ale komiks Bomba prawie o tym samym.
Prawie już nie widzieliśmy.
Komiks Bomba, który dałem, czy tam sprzedałem Adamowi.
Mhm.
Wzbudził na prawie każdej stronie moje emocje. Już nie chodzi o Hiroshima i Nagasaki. Ogólnie o całą tą drogę. Od dinozaurów, przez inne odkrycie Einstein, Curie Skłodowska i tak dalej, przez potęgę ludzkiego umysłu, która nie tylko potrafi, no mówię, potęga ludzkiego umysłu potrafi tworzyć coś, ale i niszczyć coś.
Mhm.
I to jest, i teraz pytanie, jak to równoważyć? Oppenheimerze ja dostałem po prostu jakąś, nie tyle laurkę, tylko po prostu kawałek wyciąg z encyklopedii, jakieś streszczenie twojego życia i tego, czego zrobił i na co nie poczułem.
Mhm.
Może tam przez krótkie, i ludzie się tym zachwycają, a ja bardzo dobry film i ten, ale emocji mi brakło. Nie wiem, czy ty widziałaś Oppenheimera.
Jeszcze nie. Jeszcze nie, ale zaczęłam czytać książkę, ale ta książka była taka, utknęłam na jakiejś 300 z 800 stron.
Jeszcze nie, ale dla mnie emocji brakło. No wiesz, to nie o to chodzi, że akurat we mnie nie, może u innych osób tak, ale ja szukałem jakiejś emocji w tym bohaterze, nie znalazłem.
Mm.
A tu w San Junipero ja to znajduję.
Tak. No i więc w takim razie, kto nie oglądał, polecamy, bo zaspoilerowaliśmy strasznie, więc nie wiem, jak wam się to będzie oglądało. A kto oglądał, to może napisać, czy też pamięta po tylu latach.
Tak, dam tutaj kart.
I czy mamy dalej rozmawiać o starych serialach?
Tak, wrócimy do Lostów.
<laughs> Czy chcecie tego słuchać?
Warto rozmawiać. Tak.
Nie włączyłam?
Nie. Dobra, dzięki za rozmowę, trzymaj się, cześć.
Dobra. Pa!
Pa.